Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy Meczyk Online. Dzisiaj zagramy sobie ostatnią postacią z Akatsuki, czyli Painem, tak, Painem, czyli bogiem, można by to tak powiedzieć. Weźmiemy sobie, a niech będą jakiekolwiek supporty, niech będzie pierwszy nasz team, czyli Itachi i Kisame. Pain jest, jak wiadomo, można by powiedzieć bogiem, tak on się tutaj e, zwał. A tak naprawdę to jest Nagato, który korzysta z ciała swojego kompana, byłego kompana Yahiko. No i niewątpliwie to jest jedna z moich, jedna tak, to jest moja najbardziej ulubiona postać z Akatsuki, czyli ten Pain. Jako że, wiecie, używał sześciu ciał, żeby walczyć, sześciu ciał w jednym, to jest takie epickie według mnie to było wtedy. No i w końcu zrobił naprawdę spore tutaj kłopoty, gdy walczył z Konoszanami i tak dalej. W końcu rozwalił całą wioskę, całą Konohę, rozpieprzył w drobny mak, więc o czymś to, prawda, świadczy. Walczymy sobie właśnie na zrujnowanej Konosze, więc klimacik zostaje. Może uda mi się go złapać w Ultimate'a? Nie, nie, nie. Ale Ultimate Paina wygląda w ten sposób, że wysyłam takiego jedno z moich ciał, ono biegnie, biegnie i przez całą mapę może nawet biec to moje ciało. I wtedy przeciwnik musi się mieć na baczności i cały czas trzymać gardę, żeby przypadkowo moje ciało go tutaj nie dopadło. Ale się nawiłeś, Masketmanie. Naprawdę właśnie walczę z Masketmanem. Kurde, przebił mi się, przebił mi się. Walczę z Masketmanem, który może być uznawany za spamera, ale jakoś widzę, że ten przeciwnik, no, dobrze, uczciwie gra. Mam cię! Łapanie też Paina jest troszeczkę dziwne. I na dłuższą metę troszeczkę... A, przebija, ale skubaniec, no. Używał swojego jutsu, tego przeniesienia ciała, czy jak to tam się nazywa, które pozwoliło mu na to, że moje ataki, moje wyrzuci-, rzuciłem dwie notki, kurde, zmarnowałem na niego, ponieważ ani jedna go niestety nie trafiła. Aj, Madara. Tak, widzę, że sami z Uchiha przeciwko nam stoją, czyli Masked Man, um, Itachi oraz Madara Uchiha. Czy złapię go? Złapię? Ach, użył drewna, ale dobrze, przynajmniej zmarnował jedno właśnie drewienko. Bo jest ciężko. Dobra, mi się już drewno odrodziło, więc mogę w sumie rozpocząć mój kontratak. Ach, widzę, że jednak ma ograniczony zasięg ten mój ultimate, gdyż widzicie, leci, leci mój przeciwnik, mój, mój, moje ciało, ale do przeciwnika nie dobiegło, bo był troszeczkę za daleko. A i przebił się, nie, Masked Man, budź się Pain, dobra. Kurde, ciężko jakoś, tak ciężko jest. Bardzo wyrównany pojedynek, muszę powiedzieć. Uwaga, czy go złapię? Jest, złapałem go w drużynowe jutsu, pięknie.
Tak, zobaczcie, jak genialnie wygląda to jutsu Paina, naprawdę niesamowite, to jest sześć ciał, razem współpracują, żeby e, dowalić przeciwnikowi. Dobra, widzę, że teraz to jest formalność tylko, e, pokonanie go, gdyż naprawdę mam dużą przewagę, jeżeli chodzi o życie, chociaż wiecie, nie mówcie hop, gdyż on też może mnie złapać w ultimate'a i wtedy, i wtedy co, no i wtedy się wyrówna, nie? Więc nie można jakby mówić e, hop, póki się nie przeskoczy. Aj, moja bańka nie trafiła go niestety. Ale tutaj combo próbował nam zrobić, no proszę, ale ja to będę przedłużał najdłużej jak się da. Dobra, Pain na uwolnieniu w sumie nic nie zyskuje, tylko jest silniejszy, a szkoda, bo mogliby coś fikuśnego tutaj wymyślić dla niego w tym momencie. O, no i Itachi mi pomógł, rozwalił Masketmana w drobny pył.
せるとでも思った。
Tak, jeżeli z Bogiem samozwańczym, co prawda Bogiem się mierzysz, możesz oczekiwać porażki. Ja tymczasem dziękuję wam za uwagę. Do następnego odcinka, trzymajcie się, na razie, no i cześć.